Witajcie i serdecznie zapraszam do tego wideo. W tym wideo chciałbym omówić, jak można przycinać profile w HiCAD. W tym celu chciałbym najpierw w 2021 stworzyć nowy profil. Klikam prawym przyciskiem myszy na profil i wybieram tę komendę. Teraz ten profil został przejęty. Przeciągam dwa punkty, aby wbudować ten profil. Aby lepiej to przedstawić, chciałbym tutaj zmienić sposób wyświetlania. Teraz mam możliwość przycięcia tego tutaj na krawędzi 2001. Pojawia się małe okno, w którym mogę wpisać szczelinę powietrzną. Teraz chciałbym przyciąć z tej strony, na tej krawędzi i z drugiej strony ten koniec profilu na tej krawędzi. Tak prosto przyciąłem te profile. Chcę teraz dodać kolejny profil 2021, aby pokazać tutaj dodatkową funkcję. Zainstalowałem ten profil w oparciu o tę przekątną. Teraz chcę ponownie uruchomić polecenie. A teraz jest tak, że przycinam ten profil na tej krawędzi. Widać, że HiCAD wydłużył ten obszar. Mam tutaj małą opcję z wydłużeniem, którą teraz usuwam, aby móc to również przyciąć. Chciałbym tutaj w górnym rogu jeszcze raz przyciąć obie krawędzie za pomocą funkcji. To znaczy w pierwszym kroku chciałbym przyciąć ten róg lub ten koniec profilu i zrobić to samo jeszcze raz. To znaczy ten hak zawsze wydłuża mi naprawdę drugą stronę. Dlatego muszę koniecznie wyjąć ten haczyk, aby zrealizować ten pożądany wynik.